Przedstawić. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Filip Pawczyński, jestem prezesem Polskiego Stowarzyszenia Bitcoin. Dzisiaj ze mną profesor Krzysztof Piech oraz profesor Marian Srebrny razem z Danielem Haczykiem. Jesteśmy w Sejmie Rzeczpospolitej Polskiej po to, żeby zwieńczyć naszą kilkutygodniową akcję edukacyjną, którą uruchomiliśmy raz ze społecznością dwadzieścia jeden. Naszym zadaniem było zebrać odpowiednią ilość środków na to, żeby edukować polski parlament o tym, czym jest Bitcoin. Postawiliśmy na bardzo dobrze znany na całym świecie egzemplarz Saifedeana Standard Bitcoina. Jeszcze w tym tygodniu wszyscy parlamentarzyści otrzymają taką paczkę. Ta paczka będzie zawierała egzemplarz po polsku, który ma za zadanie wytłumaczyć podstawy cyfrowej ekonomii, którą jest Bitcoin, po to, żeby można było odpowiednio podchodzić do regulacji i po to, żeby można było zrozumieć przede wszystkim, czym jest Bitcoin i jak, czym Bitcoin się także różni od innych kryptoaktywów i jakie są fundamenty cyfrowej ekonomii. Profesorze Srebrny, niech pan wspomni troszeczkę o potrzebach edukacji, które, które bardzo dobrze pan zna, jeśli chodzi o doświadczenie pana na polu naukowym w Polsce.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, chciałem za, za króciutko, króciutko powiedzieć, że edukacja w zakresie Bitcoina wydaje mi się bardzo istotna, dlatego że prawdopodobnie niewielu, pos-, niewielu posłów w tej chwili orientuje się, o co chodzi, a to stwarza z kolei możliwość manipulowania tą, tak jakby tą niewiedzą przez ludzi, którzy, którzy też nie wiedzą, <laughs> tak jak premier na przykład, którzy też nie wiedzą, ale coś w tym, w tej, w tej sprawie mówią. Dlatego, by, dlatego chcę za, za, zaproponować Państwu książkę pod tytułem Standard Bitcoina, który tłumaczy właściwie wszystkie podstawowe rzeczy dotyczące tego. Bitcoin jest jedną z kryptowalut i, y, zajmowałem się tą, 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 tą walutą, krypt-, kryptowalutą i, i bitcoinem już od mniej więcej od dwudziestu lat w Instytucie Podstaw Informatyki Polskiej Akademii Nauk i też wykładałem w jednej z wyższych uczelni w Pol-, Polsce. Y, I wydaje mi się, że to jest bardzo istotna wiedza. Wszystkie tajemni-, tajemnice są właściwie w tej książce do znalezienia. Na razie dziękuję bardzo.
Tak, panie profesorze Krzysztof Piech, który już nieraz był z nami w Sejmie i, i także bardzo odpowiednio pomaga w całym tym trybie edukacyjnym, który jako prospołeczna akcja uruchomiliśmy już w dwa tysiące trzynastym roku.
Dziękuję za zaproszenie. Tak, polecam tą książkę, Standard Bitcoina. Nie jest to jedyna książka, która jest dostępna w Polsce, aczkolwiek to jest książka apolityczna w zupełności, książka ekonomiczna, co ciekawe, która pokazuje kwestie kryptowalut i szczególnie bitcoina nie przez pryzmat najrozmaitszych zagrożeń tylko i wyłącznie, ale przez pryzmat również szans i tego, jak duże wyzwania przed nami są w zakresie edukacji. A ta edukacja jest ważna, bo ciemnym narodem łatwo jest manipulować i to nie jeden dyktator już w przeszłości mówił, a my jesteśmy społeczeństwem, które powinno aspirować do tego, żeby być bardzo mocno wyedukowanym, bo to jest siła naszej gospodarki w przyszłości. Przez edukację, która jest tutaj ważna, chcielibyśmy dotrzeć do szerokich mas społecznych i do biznesu, żeby pokazać, dlaczego to wszystko jest ważne. Ale niestety edukacja w naszym kraju w zakresie kryptoaktywów, kryptowalut, kryptografii jest stosunkowo słaba. No i stąd nasz apel również do parlamentarzystów, spotkanie dzisiaj w Sejmie, żeby ten przysłowiowy kaganek oświaty nieść i pokazywać, że Bitcoin to nie jest całe zło, jak niektórzy próbują czasami to przedstawiać. To jest, za tym stoi bardzo zaawansowana technologia, na której w przyszłości będzie stał cały świat finansowy. I od nas zależy, czy my do tej rewolucji blockchainowej się przyłączymy jako aktywny uczestnik, czy może będziemy tylko biernym obserwatorem i importerem zagranicznych technologii.
Można jeszcze dwa zdania? Mogę jeszcze dwa zdania?
Tak.
Jeszcze dwa zdania chciałem powiedzieć na temat samego bitcoina. Otóż bitcoin jest jedną z walut, właściwie najbardziej popularną walutą cyfrową, która w tej chwili wydaje mi się niezwykle warto i niezwykle wiarygodna w odróżnieniu od innych systemów bankowych czy bankowych i rozliczeniowych, dlatego że ma przede wszystkim ma jawny kod, ma jawny program, który to obsługuje, w odróżnieniu od wielu bardzo programów obsługujących, obsługujących nasze, nasze konta bankowe. Oprogramowanie bankowe nie jest jawne, wobec tego wszystkie możliwe, możliwe przekręty, jakie można robić na tego rodzaju programach, wydają mi się na bankowych programach dopiero są możliwe, w odróżnieniu od, od programów jawnych, które są, którym, którymi są, którym jest właśnie Bitcoin. Dziękuję.
Tak, ja chciałbym jeszcze dodać, że zawetowana niedawno ustawa o rynku kryptoaktywów pokazuje, tak jakby udowadnia, jak bardzo politycy nie wiedzą, co robią, nie wiedzą, czym się zajmują. Przykładowo no, tutaj w tej ustawie małe firmy, jednoosobowe działalności zostały zrównane z dużymi giełdami, które dysponują miliardami. I to skutkuje tym, że w zasadzie małe biznesy będą musiały się zamknąć z początkiem lipca.
Tak. Tak jak widać, spotykamy się tutaj już nie pierwszy raz w Sejmie. Taka akcja edukacyjna to jest nowość, jeśli chodzi o podejście. Pokazuje nie tylko i wyłącznie to, że rozumiemy wszyscy potrzeby edukacji, ale także jak bardzo dojrzała jest nasza społeczność, która istnieje już prawie piętnaście lat w Polsce. W związku z tym to nie jest pierwsza nasza akcja edukacyjna, na pewno nie ostatnia, ale chcemy, aby w tym momencie, kiedy ważą się losy regulacyjne i ważą się losy ustawy w Polsce, chcemy, aby ta podstawowa forma edukacyjna została przyjęta przez wszystkich możliwych odbiorców, szczególnie tych w naszym parlamencie. Tak jak wspomniałem na samym początku, taki pakiet w tym tygodniu trafi do pięciuset sześćdziesięciu parlamentarzystów, czyli wszystkich posłów oraz wszystkich senatorów w Polsce, po to, aby można było tą edukację stosować. Mamy także nie tylko i wyłącznie prośbę o to, żeby faktycznie zostało to przeczytane ze względu na to, że jest to, jest to pisane bardzo odpowiednim językiem, ale także po przeczytaniu wzywamy każdego parlamentarzystę po to, żeby przekazał tą książkę do swojego lokalnego, do swojej lokalnej czytelni, do swojej lokalnej biblioteki po to, aby można było także krzewić tą podstawową wiedzę o bitcoinie, cyfrowych aktywach i cyfrowej ekonomii, także w każdym miejscu w Polsce, ze względu na to, że jest to wiedza podstawowa, a tak jak słyszeliście, nie tylko i wyłącznie ludzie uczeni, ale także przedsiębiorcy w Polsce wymagają tego, aby ta wiedza była używana do tworzenia regulacji i do tworzenia w Polsce odpowiedniego miejsca do tego, żeby firmy i inne przedsiębiorstwa, także naukowe z obszaru cyfrowej ekonomii rosły u nas w kraju, a nie poza.
Jeszcze bym dodał, że na mocy zawetowanej na szczęście ustawy nie można byłoby w naszym kraju przeprowadzać eksperymentów naukowych z wykorzystaniem kryptowalut. Nie można byłoby w praktyce prowadzić małego biznesu. Trzeba byłoby bardzo uważać przy edukowaniu również studentów czy w szkołach na temat kryptowalut, bo można byłoby natrafić na niespodziankę, która jest gdzieś ukryta w bardzo długim prawie, bo to było ponad sto stron plus ponad dwieście stron rozporządzeń. Więc w przyszłym tygodniu w Stanach Zjednoczonych zostanie przyjęty kolejny, trzeci pakiet regulacji z zakresu kryptowalut. To, co my powinniśmy zrobić jako Polska, to wykorzystać to, że jeszcze ten rynek u nas nie jest uregulowany i popatrzeć, jak to robią Amerykanie. Oni znają się na innowacjach, oni wiedzą, jak potrafią, jak robić pieniądze i powinniśmy tamte rozwiązania zaimportować, dostosowując do tego, co nam Unia Europejska nakazuje, robiąc z Polski najbardziej pro-krypto kraj na świecie, bo to jest szansa nie tylko dla Luksemburga, oni już to zrozumieli, Czechy, Litwa, Estonia, Malta, Cypr, oni wszyscy idą w tym kierunku, nie mówiąc oczywiście o Stanach Zjednoczonych czy Singapurze. My też nie powinniśmy stać się w tyle, tylko mając bardzo dobrych ludzi, bardzo dobrych informatyków, świetną kadrę naukową, powinniśmy iść w tym kierunku, żeby promować wykorzystanie nowoczesnych technologii. I to można zrobić przez dobre, nowoczesne regulacje przygotowywane wraz z rynkiem, a nie przeciwko rynkowi, tak jak dotąd to bywało. Dziękuję.